Witam w dzisiejszym odcinku. Zagram bilety, tylko patrzcie. Anioły mnie po prostu lubią chyba. Zaś anioły. A nie chcę aniołów. I teraz o <coughs> cztery wygrane mam. Ale jeszcze dzisiaj nie zagrałem, więc trzeba zagrać. Jaka jest mapa? Taka sama. Nie wiem, kogo wybrać. Nie wiem. Może najpierw tą Colette, a potem Tikiem. Zależy, jak pójdzie ten Colette. Ja mam tarczę wyposażenie. Zostaw, Shelly. Fajnie zostawi. Brock. No nie. Brock. Idź. Idź stąd. Giń. Zginął. Bym zebrał to, ale nie miał życia. Nie, ile? Ile jest? Przeżyłem dzięki tarczy. Nic nie mówił. Pyk. <coughs> Pyk. Chodź. Pyk. No nie, bomba. Chodź tu, Squeak. Chodź tu, Squeak. Dobrze. Uleczył się. No nie. No, tu nadal jest to. Dead. Nie. Nie, proszę. Tarcza. No nie. Squeak rzucił ulta. Ile demonów leci? I pyk! Podwójnie! Tra to bije. Ten ult z hyper doładowaniem. Nie, aniołki lecą. Aniołki lecą. trzy procent mają. Colette to jest dobro postać na ta mapa. To znaczy na ten tryb. Jest! Wygrana. Pierwszo. I o, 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 co się dzieje? Jest! Co to będzie?
Colt. No nie no. Czemu? Czemu nie Edgar? To najgorszy skin. Bo on atakuje tak samo jak diabelski. Takie same animacje. Powinien mieć anielskie, tak to bym chciał. A już byłem tak szczęśliwy. E dobra, do kolekcji się przyda. Czemu to nie jakiś fajny? No. E dobra. Lepiej to niż pieniądze. O nie, Frank będzie... Frank jeszcze z... jak zabije to Power Cubesami. A, jeszcze Mortis kradnący te medaliony. Dobra. Jezu, Jezu, je. No, ale... Dobra, jest, nie. Jeszcze ulta nam wsadził. Uciekajcie! No nie, on też mota tarcza. Nie? A, aniołki. Nie, proszę. Nie. Jest. No. Jakie kombo oni robią? No nie. Czemu? Mam sześć wygranych. To pięć. A, jeszcze raz. O, właśnie o tym skinie mówił. Siema. Ale tak żałuję, że tego Edgara nie wydropił. To znaczy jeszcze dużo czasu, to początek eventu. Ale się boję, że nie trafia. A to mega kozacki skin. Czemu mnie nie uleczyli? To znaczy uleczył, bo on był sam. O! Nie! Bij mnie! Bij! Leczy mnie, to znaczy nie! Nie! Jest! Nie! Nie mi już tarczy.
No, ale wygrywamy. Bibi, zostaw ta guma. Małpa! Dobra, lecą demony. I pyk. Dziękuję, dziękuję. Do bazy jest. Nie, zostaw małpa, daj mi nadać ulta. Nie, trzeba bronić, a nie ulta. No oni nas zabiją. No, nie, jak anioł bija, to nie lecza się. Nie. Nie, zmieniam postać na Crowa. Albo na to Colta też mogę przetestować akurat. No, jakby porównywać. Jeszcze ten sama dziura, te same skrzydła. No dobra, jestem aniołem. Anioł pół, ań, pół anioł, pół demon. O, każdy aniołem z naszego. No i te same animacje. U nich też są same anioły. Że, si, czemu ja tak zmarnąłem tego ulta? O! No nie, proszę. Lubimy się. A! A jeszcze tamten był za darmo. W sumie też te, tego trafił za darmo. Ja, rzuć działko. No, co tu się dzieje? Płak, będę płakał. Ale co tu się dzieje? Ile są biletów? No, a nadal mam pięć wygranych tylko. A jak demonem pójdzie, chociaż nie jestem demonem. Dobra, będę współpracował. Jeszcze zmieniam moc. O, znowu ja cały team aniołów. To nie wygląda jak anioł, ale dobra. Szybko poszło.
E, to mój, tak? Nie! Proszę cię, Brock. Una... Wow! Było blisko. Brock, Brock. No nie, czemu jesteś taki niedobry? Nie. Wii. Leć, duszku, leć. Czy to są moje? Iau. I koltem to tak można grać. Ej, a czy nie dostałem żadnej emotki? Tak, dostałem. Wow, jeszcze manioła. A, już nie mam biletów, szkoda. To zagramy się... A, duoski. Albo może ten Colt ukradł moce <laughs> Leonowi. E co, jak jest aniołem, to muszę grać anielskim. Jak mam Blobfish. Jak nie wiecie, co to jest, to się wygooglujcie. To jest taka ryba. Nie? Sandy. O! Tak! Okej, mam ulta. Iu! Haj. Pociskiem tylko trafił. Okej, trafił. Wiedział, że Angelo mnie zabije, bo to jest fajną postać moim zdaniem. Czy one są? No nie, czemu do... Aj, czemu do kita? Prosto na twarz. O, dobra, był są. Ale już nie jest. Nie!
To jest ciężkie. Iu. Zabity. Pyk. No nie, nie trafił gadżetem. Okej, zabito. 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 Te, Sandy ma dwadzieścia jeden per cubów. A ja mam czternaście. A, zginął. No nie. Bijcie ją. O, patrzcie. I dwudziesta dziewiąta. Nie, chyba wolę ten. To jest bardziej denerwujący. I mamy anioły same są. Ej, mam te same. Mam te same umiejętności. I kubik. Okej. Spajki. A! Proszę, nie! Blobfish. Jau! No, ale poleciał. Nie, czemu nie zabiliście go? To znaczy zabiłaś. Myślał, że je. A! Pomocy! Jest! Banana. Blobfish. Banana Colt. Nie, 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 ja żyję. Dzięki. Brawo. Brawo ja. Co ja zrobiłem? No, przez pięć sekund żyłem. Jest, żyjemy. No nie, czemu nie zostawiłeś? Jasne, i tak byś zginął.
Nie, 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 bić, bić ich, bić ich, nie, on na mamie, jest jeszcze, a, dobra. Jessie, jest chociaż drugie miejsce. Ona była sama. I ostatni. To w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.